Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z gry Euro Truck Simulator dwa. Dzisiaj kolejny raz wsiadamy w naszą ciężarówkę. No ale dzisiaj nie jest to moja ciężarówka, lecz jest to szybkie zlecenie. Dlaczego szybkie zlecenie? Ano bo usunął mi się przypadkowo zapis. Jak się usunął? Grałem sobie modyfikację, modyfikacja nie zaczęła grać i stworzyły się błędy i już tego save'a nie dało się uratować. Więc tutaj zrobiłem sobie w sweet spocie jedno i drugie. Dobra. No i wsiadamy w naszą ciężarówkę. I co dzisiaj tutaj będziemy wieść? Będziemy wieść naczepy jedenaście ton do Ostrawa. To jest bodajże Słowacja, coś w tym stylu. Ale żebym się nie pomylił. I dobra, i mamy jeszcze tam dziesięć godzin równe, więc będziemy powoli ruszać. Na początku też wam opowiem, że mam zatkany nos, więc mój głos może być troszkę taki dziwny. Mogę mówić troszeczkę przed nos i za to was przepraszam. Zachorowałem, no katar złapał i a chcę to właśnie nagrać. Możemy ruszać tutaj, ok. I dzisiaj opowiem, odpowiem na pytanie, które zadał mi B H Z Michał, jeszcze jedno. I spróbuję na to też odpowiedzieć. A także opowiem o aktualizacji, która weszła jeden kropka osiemnaście kropka ileś chyba, jeden kropka osiemnaście. Bo tam dużo dodali takich jakby dodatków i za później wam o tym opowiem. Więc za to was teraz będę przepraszał, że naprawdę, że mam taki dziwny głos, ale serdecznie J P. Ale kolejne produkcje już powinny być troszkę lepsze, bo ponieważ może już mi troszkę będzie przechodziło. Dzisiaj na swoim Volvo. No to nawet moje, nie moje. Mój save poszedł leżeć, teraz tylko drugi level, więc tam miałem dwudziesty. Jeszcze jakoś to można było ratować, bo to słyszałem, że to można ratować, ale to szkoda chyba się bawić.
Mo-, można było tam dużo ratować, ale więcej byłoby tej zabawy niż i samej gry, ale no dobra. Gramy na nowym save'ie, więc powinno być lepiej. Sorki. No i dobra, ruszamy. To co? Zabiorę się o pierwsze, pierwsze o omówienie aktualizacji, która tutaj weszła, tylko sobie muszę zerknąć na tela, bo mam tutaj wszystkie moje py-, czy nie pytania, tylko co tam weszło. Okej. No i tak, pierwszą, tak, ta aktualizacja zawiera następujące elementy. Nową ciężarówkę Mercedes-Benz Actros M P cztery. No i naprawdę się postarali, bo jest Mercedes-Benz ciężarówka. I ta nawet ciężarówka nie jest taka zła, bo jeździłem na szybkich zleceniach, ale co z tego? No niestety, bo niestety nie było zlecenia na Mercedesa, a chciałem się Mercedesem śmignąć, no ale jak nie było, no to nie było, trzeba wybaczyć iść do, dalej do przodu. To teraz to się rozpędziło moje Volvo, że masakra. Ale wykręcimy, dobra. Bierzemy sobie te naczepki. No i naprawdę się postarali i w następnych aktualizacjach, bodajże teraz gram na jeden osiemnaście kropka trzy. No i jest naprawdę super. Bo się troszkę spóźniłem z tymi aktualizacjami, no ale shut the fuck up. No ale dobra, troszkę sobie tutaj przyspieszyłem, ale dobrze. No i naprawdę Acrossa będą dopracowywać z tego, co czytałem, więc to trzeba przyznać, że będzie Across dopracowywany. Kolejnym elementem, który dodali nasi, yy, nasi, nasi, jakby to powiedzieć, gamerzy, jakby jakoś tak, to jest licencjonowaną markę Mercedesa, czyli wykluczyli Majestica. Majestic dawno był Majestic już uważany za Mercedesa, ale Studio Softwares, jak to się mówi, nie dostało licencji na Mercedesa Benza, więc było sobie trzeba jakoś radzić. No i dodali Majestica. Wiadomo, że to Majestic takiej firmy nie ma, z tego co ja wiem. Może jest, ale nie wiem. Więc postarali się i zdobyli tą licencję od Mercedesa i mogą jej używać w grach.
Więc to jest naprawdę duży plus, który zrobili, bo uzyskać licencję od Mercedesa było trudno, bo kiedy wyszedł Euro Truck Simulator dwa, a kiedy uzyskali licencję, to jest ponad rok, nie wiem, no, nie wiem dokładnie, którego wyszła, wyszła premiera Euro Trucka, ale stawiam, że koło rok, dwa lata czekali na tą licencję. Ale teraz naprawdę ją rozbudowują, tę, tę grę, więc to trzeba przyznać, że naprawdę jest fajnie. Więc oby tak dalej. Tylko sobie teraz jeszcze muszę dalej hasełko Winotela. Dobra. Shut the fuck up. Dobrze. Chodzi wszystko dzisiaj chociaż płynnie, więc nie ma co dorzucić. Od jeden siedemnaście zaczęło mi tak lagować, ale teraz już są te poprawki, więc coraz mniej mnie już laguje. A coraz lepsza grafika jest. Woluju! Zagapiłem się na telefon. Co ja robię? Więc następną e, atrakcją, która jest w jeden osiemnaście, jest poprawa roślinności. Więc to naprawdę trzeba przyznać, że poprawili tą państwo roślinność. Jest ta roślinność naprawdę poprawiona. Więc to jest duży plus. No bo ta roślinność jednak była taka troszkę dziwaczna, jak to się mówi. Ale już ją teraz poprawili, jest wszystko na styk. I co tam jeszcze więcej jest w tych aktualizacjach? Teraz będziemy tutaj chyba zjeżdżać bodajże na następnej kółeczku. D R L światła do jazdy dziennej dla Iveco, Hi, Hi, Huawei, Mercedes-Benz, N E F Across, Volvo, F H, D A F X F, Euro sześć. Oto poprawa światełek troszkę, jakby tak powiedzieć. Więc to jest następny plus, który tutaj zrobili. Volvo? To jest... Jak tam był Volvo, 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 F H. Czyżby te Volvo? Nie wiem, nie wiem, czy to to Volvo, ale dobra, mniejsza z tym. Więc poprawili światła, więc to trzeba też im podziękować. Bo jednak światła w niektórych wersjach były naprawdę tragiczne. Na początku były tragiczne, to nie były światła, tylko były takie lampki, co się tylko tak świeciły. A teraz to tak naprawdę są już takie prawdziwe światła, które są dobre. Mega, mega, mega. Widać, że te światła już są takie dopracowane jak w realu. Nie są jakieś takie tylko, że masz narysowany i tam troszkę tak ci lampka świeciła, jak tak w poprzednich wersjach.
I T P i T D. Następną e, dodatkiem to jest malowania, nowe malowania naczep. Sorki. I do tych malowania naczep, co tutaj jaki lak, aha, kurde. Coś tutaj wyskoczyło, przed chwilą, ale dobra. I zlagowało E T S a. Musiałem wyłączyć. Eee, I tam malowanie naczep. Widać, że naczepy są polepszane. Pozwolę sobie wyjść. I widzicie, tu jest już bardziej takie zmalowane. Dodali te... O, gdzieś tutaj jest radar. Dobrze, trzeba zwolnić. Dodali też te malowania naczep. Jednak naczepy są już troszkę takie bardziej lepsze, jakby to powiedzieć. Wszystko ma jeden procent uszkodzenia, dobra. Yy... Tak, chyba tak, dobra. Więc dodali chyba bydło, przywóz bydła, ale nie jestem pewien. Bo od czasu do czasu, nawet się przed chwilą mijałem z takim czymś, że było takie otwarte jakby na bydło. I najprawdopodobniej tym się bydło przewozi, ale nie jestem tego ba- na bank pewny. Więc to powinno być bydło. Ale jeśli będę dodawał nowe umiejętności, levele, mogę w przyszłości przewozić bydło. Jeśli będę jeszcze chciał jeździć. Yy, jedziemy z kolejnym ulepszeniem do Euro Trucka Simulatora dwa. I to jest już przedostatnie, nowe stacje radiowe. I w nowych stacjach radiowych chodzi, że z tego co ja wywnioskowałem ja, chodzi w tym o to, że macie stacje radiowe, że słuchacie takich na przykład stacji jak S K, Radio R M F M, Radio Z. No i właśnie to takie coś dodali, tylko że może parę polskich, Radio Maria, może, <laughs> nie no. Ale na pewno by się znalazło, jeśli by tak poszukać w internecie. I na pewno jakieś zagraniczne, polskie, jakieś jeszcze takie Vox F M lub coś w tym stylu. Tylko byłoby trzeba popatrzeć bardziej w głąb się zagłębić. A ja na to nie mam zbytnio czasu, więc nie będę się w to wgłębiał za mocno. I co tam jeszcze mogli dodać? I mogli dodać ponad tysiąc mniejszych, po, ponad tysiąc mniejszych poprawek modeli i mapy. Aha, czyli poprawili troszkę, nie dużo, ale Poprawiłem nie dużo, ale troszkę map. Teksturek jakby, tylko poprawek. To jest modeli mapy. Więc mogli coś tam lekko popoprawiać. I teraz tutaj bierzemy tą ciężarówkę Bjork. I to jest ta ciężarówka jeden osiemnaście. W tych wersjach jeden osiemnaście mówię. Naprawdę fajna ciężaróweczka. Fajna przyczepka, to trzeba przyznać. I to jest nowe malowanie. Z tego, co teraz popatrzyłem. I to tam jest chyba już jeszcze coś tam będzie do opisania. No i tyle. To jest już tyle tych jakby dodatków. Sorki. I teraz zabieram się za pytania. I pytania są dwa. Jak zrobić ankietę, którą tam robiłem sobie, że co chcieliście oglądać. Więc musisz wejść na Straw Poll i tam utworzysz swoją własną ankietę i tam daj sobie pytanie i podpunkty i twój widz może sobie na to zagłosować. Jeśli chętni, link w opisie do tej oto ankiety. Więc na pewno link do ankiety znajdziecie w opisie. No i też jest wiele cennych informacji w opisie. To trzeba przyznać, bo jest naprawdę wiele cennych. Na przykład skąd można fajne mody pobrać, forum do Euro Trucka, więc wbijajcie, poczytajcie, zostawcie łapkę w górę. I czy mam, i czy mam założyć drugie konto na YouTube? Mam nadzieję, że ci chodzi. E, to jest zależy od twojej woli. Jeśli ja bym na twoim miejscu był, nie zakładałbym drugiego konta na YouTube. Dlaczego? Otóż ci to teraz wytłumaczę, Michale. Jeśli miałem założyć konto na drugie na YouTube, wiąże się to z kolejnymi, jakby to powiedzieć, kolejnym czasem wrzucenia filmików na drugi kanał. Zależy na o czym by ten kanał miał być. Powiedzmy, że jakby miał być live, to live by się nie opłacało zapisek live'ów tam wrzucać. Moim, na moje oko. Też byłoby trudno zdobyć dużo widzów, bo większość widzów by nie chciało się na drugi kanał przenosić. Chyba że jeśli byś zdobył jakieś parę widzów, to byś miał wtedy już tam łapki w górę. Bo ja, tak na mój czas ja bym nie chciał mieć drugiego konta, bo jednak wiąże się więcej czasu na wrzucanie kolejnych filmików. Yy, trzeba tam jeszcze co tam yy, dopracować grafiki, ale grafiki można zrobić z swojego głównego kanału. Wiadomo, że subskrypcje, nie, nie, na pewno na sto procent nie zdobijesz tyle subskrypcji, co na, na głównym swoim kanale.
Więc jeśli miałem mega, mega szybki internet sto megabajtów na sekundę, założyłbym drugi kanał bez niczego. Robiłbym też drugie, dłuższe produkcje. No ale jak na razie mój internet nie pozwala na dłuższe produkcje. No ale z C S A pięćdziesięciominutowy odcinek się tak z trzy godzinki wrzucał. Nie ukrywajmy, no ale szybko przebiegło, fajnie. Nie było co tam narzekać. Więc mówię ci, lepiej mieć jeden główny kanał, skupić się na nim i go tak prowadzić do samego końca. Teraz e, ja sobie też poodpowiadam na swoje pytania, <laughs> wam tak opowiem jednak, że chciałem grać na modyfikacjach. Wyszła Poland Rebuild, Rebuilding, coś w tym stylu i Rush, Rus Map, Rus Map chyba tak. No i chciałbym na nich zagrać, no ale do Republic Polska trzeba mieć Going East, mam to, ale też trzeba mieć jednak Skandynawia Polska. No i właśnie, że w tym jest cały problem, że ja Skandynawii Polski nie posiadam. Skandynawia Polska? Chyba, a i sorki, Skandynawia Expansion, co tam dają chyba Szwecję, Danię i Norwegię. Więc za to przepraszam, serdecznie przepraszam. Więc trzeba mieć Skandynawię Expansion, czy jak coś tam czyta. Więc to musisz mieć, bo inaczej ci Republic Poland nie odpali bez niczego, kurde, i to jest najgorsze, bo Going East mam, a re rebuilding, rebuilding, czy jak się tam to czyta, to tego właśnie nie mam. I w tym jest największy problem. No ale dobra. No i gram, mam, mam jednego moda zainstalowanego, a dokładnie na mod na modyfikację, którą sobie e, tak się nią bawię, tą modyfikacją, że mam, mam swoją ciężarówkę, ale jest cienka, więc nie chcę się zbytnio w to bawić. Więc jest tak jak jest. Jadę sobie Volvo. O, Oluju! Zawsze muszę w sobie robić, zawsze. A nie, nie pchaj się! Aż drugie łóżko, dobra. Sorry. Muszę na czerwono, bo to wypadek był.
Chciałem na czerwonym przejechać. A nic będzie rozjechało. Podjeżdżam już do celu powoli, więc pytania odpowiedziane, więc zagram jeszcze na paru modyfikacjach. Teraz spróbuję jeszcze parę modyfikacji sobie pobrać, zamiast tylko tej yy, nawigacji. Ja sobie tutaj dokładnie leciutko wykręcić. Nawet szybko ten czas poleciał, nie ma co powiedzieć. Tylko że alergia jakaś albo katar, bo kurczę, jest tragicznie ze mną. Sorry. I no niestety, ale jak mam przytkany strasznie dobrze, taki nawet głos jest. Dobrze to kręcę, panie. Idę idealnie chyba. Ja się tutaj lekko poprawię. Pozwolę sobie na kamerę zewnętrzną wejść troszkę. I zapraszam na mojego bloga. Li, li, link w opisie. Polecam bloga, który sobie założyłem, więc dajcie sobie tam ten kalendarzyk produkcji do ulubionych. I będziecie mogli sobie popatrzeć, kiedy jaki odcinek. Jeśli już będzie tam napisane, to odcinek się na sto procent pojawi. I nam jest trzeci level, ja. Choć co, chociaż coś. I damy sobie A D R. Materiały wybuchowe. To jest ostatnie. Substancje żrące. To możemy sobie to wziąć. I dobrze, to chyba było już by na tyle w tym odcinku. To jest moja właśnie ciężarówka, którą się tutaj poruszam na dotychczasowy czas. To jest Mercedes Benz. Tak jest. I nim sobie tak śmigam. I to jest to tak nawigacja. No więc jeśli wam się, sorki, chwilka, podobał ten odcinek, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, skomentujcie oraz dodajcie mój kalendarz publikacji do ulubionych. Tam macie, wchodzicie na mojego bloga, macie publikacje i na samym rogu masz dodaj coś tam kalendarz, plus i kalendarz i dodajecie i macie od razu mój kalendarz i was powiadamia, kiedy są jakie produkcje. Więc to by było na tyle, więc cześć i czołem, trzymajcie się, siemaneczko.